Skończył 80. rok życia. Mówią o nim papież pielgrzym. Jego z lekka przygarbioną sylwetkę w białym papamobile znają dobrze wierzący i niewierzący mieszkańcy całego niemal globu. Dla katolików jest następcą pierwszego apostoła, znakiem uniwersalizmu Kościoła. Dla pozostałych stanowi niepodważalny autorytet moralny, sumienie współczesnego świata. Na szlaku papieskich podróży dwukrotnie znalazł się też Wrocław. Raz w roku 83, w czasach narodowej beznadziei i swoiście pojmowanej tak zwanej normalizacji, drugi raz już w innej atmosferze i w innym już kraju, w pamiętnym lecie 97 roku. Miasto przeżywało przygotowania do wielkiego wydarzenia, jakim był Międzynarodowy Kongres Eucharystyczny. Podczas owych kilku dni maja i czerwca stolica Dolnego Śląska była na ustach świata. Donosił o tym telewizyjny reporter.
Do kongresu przygotowywaliśmy się prawie 4 lata, czyli od momentu, gdy 13 czerwca 1993 roku papież Jan Paweł II ogłosił w Sewilli, że Wrocław będzie gospodarzem kolejnego spotkania. Dziś zaczęli zjeżdżać pierwsi goście z kraju i z zagranicy. Dla 26 kardynałów z całego świata pokoje zostały zarezerwowane przede wszystkim w najbardziej prestiżowym hotelu Wrocław. Pierwszym gościem był arcybiskup Habs z Libanu. Na 46. Międzynarodowy Kongres Eucharystyczny przyjedzie do Wrocławia 18 tysięcy uczestników z 72 krajów, w tym ponad 6 tysięcy z rejonów byłego Związku Radzieckiego. Wykłady i spotkania wiernych będą się odbywały w 62 świątyniach. Przy kongresie zostało akredytowanych około 1000 dziennikarzy.
Panie, to jest wielki zaszczyt dla Wrocławia. Ogromny zaszczyt i szczęście. Mamy tyle gości, mamy pięknie odnowiony rynek. Dzięki. No i Wrocław zasłynie prawie na cały świat. Nie tylko w Europie, ale w całym świecie. Jest to cudowne.
Zasługujemy na to, żeby odbyło się to tutaj. Dlaczego Sewilla inna, a nie Wrocław? Myślę, że dobre miasto jak każde inne, a możemy być dumni.
Przypomnijmy, pierwszy Międzynarodowy Kongres Eucharystyczny miał miejsce w Lille we Francji w 1881 roku za pontyfikatu papieża Leona XIII. Międzynarodowy Kongres Eucharystyczny odbywa się po raz drugi w Europie Środkowej. Pierwszy raz w Polsce.
Punktualnie o godzinie 15 kardynał Henryk Gulbinowicz przywitał uczestników 46. Międzynarodowego Kongresu Eucharystycznego.
Z wyrazami chrześcijańskiej radości w sercu witam w Polsce, we Wrocławiu, w stolicy Dolnego Śląska, wszystkich pielgrzymów i dostojnych gości przybyłych z kraju i dosłownie z całego świata.
31 maja 1997 roku. Na zakończenie kongresu w strugach ulewnego deszczu przybywa do Wrocławia Jan Paweł II. Wszędzie widoczny jest entuzjazm, wzruszenie, tu i ówdzie łzy. Pierwsze kroki kieruje do katedry, w której bywał już wiele razy jeszcze jako biskup, później zaś kardynał krakowski. Tu wspólnie z diecezjalnym duchowieństwem oraz przedstawicielami zakonów męskich i żeńskich adoruje Najświętszy Sakrament. To przecież tajemnica Eucharystii legła u podstaw wrocławskiego spotkania katolików z całego świata. Spotkanie we wrocławskim ratuszu. Jana Pawła II podejmują przedstawiciele władz miasta. Wśród obecnych jest prezydent Aleksander Kwaśniewski, który wcześniej witał papieża na lotnisku. Ojciec Święty jak zwykle skupiony, ale i po ludzku szczęśliwy.
Ojcze Święty,
Rocznica śmierci Pawła Wyszyńskiego.
Pogrzebu
Przewodniczący Rady Miejskiej Wrocławia. Ojcze Święty, chciałbym w imieniu Rady Miejskiej Wrocławia i wszystkich mieszkańców Nowożeńskiego Grodu gorąco podziękować za przyjęcie honorowego obywatelstwa naszego miasta.
Jestem bardzo zaszczycony. Niech żyje Wrocław.
Medale dla.
Jedno z ważniejszych wydarzeń wrocławskich Dni Ojca Świętego. Wspólna modlitwa ekumeniczna z przedstawicielami kościołów chrześcijańskich w hali ludowej. Idea zjednoczenia wszystkich chrześcijan przy poszanowaniu tożsamości poszczególnych kościołów stanowi jedno z naczelnych przesłań pontyfikatu Jana Pawła II. W pamiętnym modlitewnym spotkaniu w hali ludowej, w której wspólnie modlili się katolicy, prawosławni i protestanci, nie zabrakło i momentów zabawnych. Przywołajmy raz jeszcze telewizyjnego reportera.
W dniu dzisiejszym wraz z Twoją tutaj, Ojcze Święty, obecnością zdobywa uniwersalizm chrześcijańskiej radości z daru 46. Międzynarodowego Kongresu Eucharystycznego w Europie Środkowo-Wschodniej, w naszej ojczyźnie, na naszej pięknej ziemi śląskiej we Wrocławiu swój szczytowy wyraz. Pragniesz bowiem w tej chwili z nami wszystkimi, razem z przedstawicielami bratnich kościołów chrześcijańskich i religii monoteistycznych, oddać modlitewny hołd Bogu za Eucharystię.
Zebraliśmy się tutaj, aby zaświadczyć o jedności, która już jest między nami. Pragniemy modlić się razem, aby nasza jedność była bardziej doskonała i aby mieszkańcy całego świata mogli żyć w miłości i solidarności dla budowania lepszego świata na fundamencie, którym jest miłość Boża i szacunek wobec każdego człowieka. Tylko wtedy, gdy będziemy rozpoznawać nasze grzechy, wzywać Bożego miłosierdzia, możemy naprawdę odnowić społeczeństwo i cały świat.
Uczniowie Chrystusa mają tworzyć doskonałą, również widzialną jedność, ażeby świat widział w nich czytelny dla siebie znak. Jedność chrześcijan ma więc jeszcze to zasadnicze znaczenie, że świadczy o wiarygodności posłannictwa Chrystusa. Objawia miłość Ojca w stosunku do Niego i do Jego uczniów. Dlatego właśnie ta jedność, najwyższy dar Trójcy Przenajświętszej, jest zarazem największą powinnością wszystkich Chrystusowych wyznawców. Wśród tych, którzy za pojednaniem tęsknią, za pojednaniem z Bogiem, wnosząc wkład również w pojednanie między kościołami i wspólnotami, które z kolei jest drogą i zachętą do pojednania między narodami. To wezwanie do pojednania będzie też tematem drugiego Europejskiego Zgromadzenia Ekumenicznego, które w dniach od 23 do 9 czerwca tego roku odbędzie się w mieście Graz w Austrii.
Okazuje się, że i kichnięcie może mieć sens ekumeniczny.
Mimo deszczu, wiatru i chłodu blisko 300 tysięcy osób uczestniczyło dziś we Wrocławiu na uroczystej mszy świętej odprawionej na zakończenie 46. Międzynarodowego Kongresu Eucharystycznego. Liturgii mszalnej przewodniczył papież Jan Paweł II wraz z kardynałami i biskupami z całego niemal świata. Przez kilka godzin Wrocław pełnił rolę stolicy Kościoła rzymskokatolickiego. Łacińska zasada głosi bowiem ibi Petrus, ubi ecclesia, gdzie Piotr, tam Kościół. Przypominając główną myśl kongresu, ku wolności wyswobodził nas Chrystus, Ojciec Święty w wygłoszonej homilii powiedział:
Ku wolności wyswobodził nas Chrystus. Tematem Międzynarodowego Kongresu Eucharystycznego we Wrocławiu jest wolność. Zwłaszcza tutaj, w tej części Europy, przez długie lata boleśnie doświadczanej zniewoleniem totalitaryzmu nazistowskiego i komunistycznego, wolność ma szczególny smak. Już samo słowo wolność wywołuje tutaj mocniejsze bicie serca. Z pewnością dlatego, iż w minionych dziesięcioleciach trzeba było za nią płacić bardzo wysoką cenę.
Głębokie są rany, które po tamtej epoce pozostały w duszach ludzkich. Wiele jeszcze czasu płynie, zanim się zabliźni. Kongres zachęca nas, aby spojrzeć na wolność człowieka w perspektywie Eucharystii. Śpiewamy w hymnie kongresowej. Ty zostawiłeś nam dar Eucharystii, by lad wewnętrznej tworzyć wolności. Jest to bardzo istotne stwierdzenie. Mówi się tu o ladzie wolności. Tak, prawdziwa wolność wymaga ladu. Ale o jaki lad tutaj chodzi? Chodzi przede wszystkim o lad moralny, lad w sferze wartości, lad prawdy i dobra.
Wrocławianie przygotowali papieżowi, jak wszędzie, gorące przyjęcie. Na zakończenie mszy wykonana została specjalnie dla niego skomponowana kantata Idzie pasterz. Słowa napisał wrocławski poeta Andrzej Bartyński, a muzykę Leszek Wisłocki. Utwór nawiązujący tematyką do tak ukochanego przez papieża pejzażu podhalańskiego wywołał głębokie wzruszenie Ojca Świętego.
Bóg zapłać za to dopowiedzenie do celebry eucharystycznej, za kantatę. Jeszcze wciąż żyje. Skończył 77 lat.
I jeszcze jedno wspomnienie tamtych dni. Spotkanie Ojca Świętego z przedstawicielami Konferencji Episkopatu i Kościołów Siostrzanych. To już końcowy akord wrocławskiej pielgrzymki papieża. Była ona wydarzeniem w życiu Kościoła nad Odrą, tak też zapisała się w historii miasta i jego mieszkańców.
Udienza e ci ha indicato certe Cose che ci hanno aiutato molto.
W tych dniach miasto Wrocław zamieniło się w ogromny wieczernik, w którym wszyscy wierzący zgromadzili się przy wspólnym stole wokół Chrystusa, aby słuchać Jego słów, śpiewem i modlitwą oddawać Mu cześć i karmić się Jego świętym ciałem. Nie tylko to miasto brało udział w uroczystościach związanych z kongresem, ale cała archidiecezja i Kościół w Polsce.
Papieskie posługiwanie Jana Pawła II trwa już lat ponad 20. To jeden z dłuższych pontyfikatów w historii papiestwa. Ale jest to też pontyfikat, który przypada na czasy trudne, czasy przełomu. Papież ma tego świadomość, jak też i świadomość odpowiedzialności za Kościół, który wstępuje w trzecie tysiąclecie. Mimo swoich 80 lat stara się nadal pełnić rolę przewodnika. Liczy też na ludzi Kościoła, którzy także tu, nad Odrą, stanowią cząstkę Kościoła powszechnego i są za niego, również na swój sposób, odpowiedzialni. Dlatego też przypomnieliśmy tamte dni sprzed 3 lat. Niech będą zobowiązaniem dla tych, którzy do takiego zobowiązania się poczuwają.